Zgodnie z tradycją przyszło mi Was zaprosić na zlot w Żyrardowie. No i dla osób, które nie wiedzą, co to jest zlot w Żyrardowie. Zlot w Żyrardowie to jest zlot pojazdów elektrycznych. Zobaczycie tam mnóstwo rowerów elektrycznych, hulajnóg, pewnie <laughs> zobaczycie też jakieś deskorolki, skutery, czterokołowce, poziomki, a i na pewno też zobaczycie pojazdy duże, takie jak samochody, może motocykle. Na zlot w Żyrardowie zawsze przyjeżdża jakaś Tesla. To jest po prostu miejsce wszelkich entuzjastów pojazdów elektrycznych. 11-12 maja 2019. W obydwa te dni impreza zaczyna się od godziny 10 i trwa do godziny 18 i organizowana jest na torze kolarskim przy ulicy Stefana Żeromskiego w Żyrardowie. Na zlocie w Żyrardowie będzie dużo różnych atrakcji. Poza takim oglądaniem pojazdów elektrycznych będzie też organizowany przejazd po mieście. Tutaj na ekranie wyświetlam Wam przewidywaną trasę przejazdu. To bardzo fajna sprawa, wszystkie pojazdy elektryczne jadą ulicami, wtedy można zobaczyć te elektryki w ruchu. To jest już dziewiąta z kolei taka impreza. Za każdym razem była organizowana przez Tomasza, który ma nick Zeeltom na forum pojazdyelektryczne.org. Jak zwykle należą się duże pozdrowienia i podziękowania za organizowanie tej imprezy, co okazuje się, że nie jest takie proste, moi drodzy. Niestety od roku 2018 ta impreza nie jest wspomagana przez Urząd Miasta Żyrardów. Tak naprawdę nie wiedzieć czemu, nie chcą ani jakoś się specjalnie tutaj dołożyć, ani sprawy nagłośnić. No i dodatkowo jak ostatnio rozmawiałem z Tomaszem, z Zeltomem, to dowiedziałem się, że dodatkowo będzie trzeba opłacić prąd, który będzie wykorzystywany przez te dwa dni, więc elektrownia jeszcze szykuje symulację, ile to wyjdzie. I teraz tak, impreza jest zupełnie darmowa, w sensie wy możecie wejść sobie tam za darmo, nie ma żadnych wstępów płatnych ani biletów. I żeby tak zostało, trzeba po prostu tą imprezę troszeczkę wspomóc. Ja już dosyć standardowo na pewno coś wspomogę, jakąś taką właśnie symboliczną stówką. Osoby chętne do wspomagania tej imprezy, jak zwykle odnoszę do linków w opisie. Tam znajdziecie wszelkie informacje. W opisie też znajdziecie link do filmu z poprzedniego roku, jak i link do postu na forum pojazdyelektryczne.org. No i podobnie jak w zeszłym roku, w tym roku też przyjedziemy z ekipą. Planujemy przybyć 11 maja około godziny 11. No i wypada mi zapowiedzieć ekipę z Poznania. Więc tak, na pewno będzie Damian ze swoim Centurionem. Zapowiedział się też Alan ze swoją Koną albo Falconem. No i oczywiście będzie Marek z kanału Bajkel.pl. Może namówię go na to, żeby przywiózł swoją Sendę Derby. No ale Marek ma też kilka innych rzeczy do pokazania na zlocie, więc na 100% się pojawi.
Będzie też kilka osób, których jeszcze nie zdążyliście poznać. Także zapraszam serdecznie. Wpadajcie, przybijemy sobie piąteczkę. Nawet jeśli jeszcze nie posiadacie swoich pojazdów elektrycznych, to przyjdźcie zobaczyć, co tam się wystawia. A będzie co oglądać, kurde. O, i Tasa zobaczycie, to też jest niezłe zjawisko. No bo mało kto wie, jak TAS w ogóle wygląda, tak? Bo on nagrywa filmy ze swojego punktu widzenia.
Cześć, Jegowice!
Siema! Także widzimy się w Żyrardowie. Do zobaczenia na miejscu. A słuchajcie, właśnie robię taką króciutką dogrywkę, dlatego że wy to oglądacie w niedzielę, a w niedzielę już są święta. Także ja chciałbym wam złożyć wszystkiego dobrego. Spędźcie ten czas z rodziną. Wyjdźcie na dwór, bo pogoda <laughs> pewnie będzie zacna, tak jak dzisiaj. A! O, ale trochę za chamsko aż. <laughs> Mnie obsikała.
Zawsze chciałam to zrobić.
Babka jak chamsko robi. Ale chamsko. Mnie oblała.
I śmigus dyngus.
Ej, już wystarczy. Ej, co jest? Teraz ty musisz jeszcze coś powiedzieć.
I dobrego lanego poniedziałku. I żebyście wyszli chociaż raz na e-bajki <laughs> w te święta.
Co żeś tak obsika?
<laughs>
Dobra, pa!